Witam serdecznie. Na dzisiaj przygotowałem dubla z kwalifikacji do Mistrzostw Świata w Ameryce Południowej. Jak widać, Boliwia wygra z Wenezuelą. Czemu tak? Mecz zostanie rozegrany oczywiście w La Paz, gdzie stadion znajduje się 3600 metrów nad poziomem morza, co czyni go jednym z najwyżej położonych stadionów na świecie. I wiadomo, warunki klimatyczne nie sprzyjają tam po prostu przyjezdnym, tak? Ciśnienie jest bardzo duże, ciężko piłkarzom gości się zaklimatyzować i jeśli po prostu piłkarz nie jest rdzennym mieszkańcem Boliwii, ma niemałe problemy, żeby po prostu podołać w tym meczu, tak? Bo po powiedzmy 15 minutach już ciężko im po prostu złapać oddech. Boliwia na własnym stadionie często właśnie lubi urwać punkty faworytom. Ostatnio właśnie w kwalifikacjach bodajże w 2017 roku urwali tutaj punkty Brazylii, zremisowali z nimi, wygrali tutaj z Argentyną. No, Wenezuela nie ma jakościowej kadry, nie ma jakichś wielkich nazwisk, także myślę, że Boliwijczycy po prostu powinni wygrać to spotkanie, gdyż nawet zagrali oni dwa mecze towarzyskie już w tym roku, czyli ekipa powinna być bardziej zgrana niż goście. I no przede wszystkim właśnie głównym aspektem tutaj jest ten stadion położony wysoko, gdzie goście mają bardzo duże problemy, żeby rozegrać mecz w pełnym dystansie, na pełnych obrotach, dlatego typuję tutaj zwycięstwo Boliwii. Drugim typem są kartki w meczu Argentyna z Chile. Obydwa państwa nie przepadają ze sobą, gdyż toczyły spór przed laty o kanał Beagle. I w 1984 roku został podpisany traktat o pokoju i przyjaźni argentyńsko-chilijskiej, no i wtedy niby się konflikt zakończył. Jednak non-stop na boisku gracze uświadamiają nas, że no chyba jednak mimo wszystko nie zakończył się ten konflikt. We wszystkich meczach Argentyna-Chile widzimy mnóstwo kartek, mnóstwo po prostu kartek. W ostatnim meczu towarzyskim, podkreślam, towarzyskim, było aż 11 kartek, było 11 kartoników. W jutrzejszym meczu będzie wenezuelski sędzia, który właśnie ostatnio sędziował jeden z meczów właśnie kwalifikacji do Mistrzostw Świata w Ameryce Południowej, mecz między Ekwadorem a Kolumbią i pokazał on aż 10 kartoników. Także myślę, że w tak zaciętym meczu 6 kartoników przynajmniej też powinien pokazać. Dlatego też tak typuję. Kurs mi się wydaje, że jest no spory, 1,87. Jeśli w towarzyskim potrafią nabić 11, w innych meczach też 10, 8, 9, tu czerwo, tu czerwo, no naprawdę ostro jest na boisku i myślę, że nie inaczej będzie tym razem. I po prostu zobaczymy minimum 6 kartek po bardzo fajnym kursie do dubla jak znalazł, dubelek kurs 3,80 i za stówkę wiadomo i polecam te typy.